Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale. No i e, dzisiaj znowu Manchester City. Oczywiście, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, wyskautowałem sobie paru zawodników, e, których będziemy mogli wziąć za darmo. Nie wiem, czy wszystkim kończą się kontrakty, bo na, mm, na SoFIFie pokazywało, że tak. E, ale, ale nie wiem, czy faktycznie tak jest, więc, więc zaraz wam pokażę, jacy są to zawodnicy. Generalnie są to pomocnicy środkowi oraz e, napastnicy, bo wydaje mi się, że to te pozycje po prostu trzeba by się wzmocnić, no bo e, na pomocy jest stary Nasri, a reszta jest poniżej, poniżej siedemdziesięciu. Napastnika potrzebujemy na ławkę, bo Samuel no jednak jest średni. Yy, no i myślę, że, że tak naprawdę to są najważniejsze pozycje, żeby je obsadzić. Pokażę wam zaraz po tym meczu, kogo, kogo znalazłem. Mm, yy, no, no i, i tyle. Lecimy, lecimy z meczem. Shrewsbury. Yy, no i dwa zero. Aleksander z kontuzją. Trochę szkoda. Ale mamy, ale ten, szeroką, mamy szeroką kadrę, więc jest to nie kłopot. I mamy teraz Emirates F A Cup. Jest to główny puchar w Anglii. Oczywiście no, dla nas y, on jest w sumie mało, mało, mało ważny, bo nie dojdziemy jakoś mega wysoko, bo mamy po prostu słaby skład. Więc jakoś mega się nie zamierzam do niego przykładać. Yy, więc wystawię tutaj taką rezerwową jedenastkę. Boyd. Yy, no i tutaj zagrał Harold Bellis. Oni są zmęczeni, więc w sumie to ciężko mi wystawić jakąś mega słabą. Thousand Masej nie będę wystawiać, bo, bo nie. Bo go nie lubię i tyle. Leyton Orient. Um, to jest chyba drużyna z czwartej ligi w ogóle, tak się wydaje. trzy jeden. No i Toney się odblokował, tylko szkoda, że w pucharze. Szkoda, że w pucharze strzelił bramkę, a nie w lidze, no ale dobra, zawsze coś. W statystykach y, będzie to przynajmniej lepiej wyglądać. Macy. Wywalaj stąd, tyle ci powiem. Będę miły. Oj kurde, nie chciałem go przepraszać, frajera jednego. Chciałem go z ten ochrzanić. Lecimy z treningiem. E, te treningi przydałoby się zmienić, bo tutaj widzę, że na przykład taki Doyle już ma w miarę dobre te statystyki. E, <clears throat> no więc trzeba mu to zmienić po prostu. Co tutaj mogę mu dać? E, e, może być to. Może trochę przechwyty poćwiczy. Baker podobnie ma już e, wysoko oceniane te statystyki, więc trzeba mu to zmienić. To możemy mu dać. No i Harold Bellis tak samo.
Zwinność, tam kontrola przy piłce to się przyda. Um, w sumie to tyle. Jim Aleksandrowi zostawimy to. Niech się szkoli. Um, właśnie, miałem pokazać tych zawodników. Zaraz, zaraz to zrobię. Albo wiecie co, pokażę ich po prostu jak się... Jak się... Albo dobra, nieważne, nieważne. Pokażę ich teraz. Mamy tak. Tego pana, tego pana, tego pana. Są to zawodnicy z Anglii. E, to jest w ogóle zawodnik z Preston. On jest chyba z naszej ligi, ten zespół. To jest Nottingham. Nottingham, oni są w Championship, czyli po prostu ta sama liga, do której my zaraz będziemy, wejdziemy. No i tutaj jest Matej Wydra z Burnley, oczywiście Premier League. E, no ale wydaje mi się, że on mógłby przejść do Championship, bo nie jest to najlepszy zawodnik mimo wszystko. Mamy takiego jeszcze, on ma odstępną siedem milionów. Kontrakt mu wygasa siedem milionów i mamy dwóch napastników. Zardesa z U S A, Columbus Crew. No więc wiecie, anglojęzyczny zawodnik, porozumiewać by się potrafił, więc w sumie to spoko transfer. No i mamy Hrgotę, Szwed, także, także to są zawodnicy, których mm, skautuję. No i za jakieś tam parę dni, paręnaście dni zobaczymy, jakie mają overale. No i kogoś kupimy. I też kupię tego Dozzela, chyba tak się nazywał, z... nie pamiętam skąd, ale gdzieś z Anglii. Środkowy pomocnik, wydaje mi się, że go kupimy, tylko trzeba mnie sprzedać właśnie, chcę sprzedać Crooksa i Boyda. I po prostu tą pomoc sobie tak wiecie, trochę ulepszymy, odmłodzimy, żeby wyglądało po prostu no lepiej i tyle. Bo skrzydła mamy dobre, mamy siedemdziesiąt dwa i siedemdziesiąt dwa. Napastnik jest też mega dobry, ale przydałby się zmiennik, więc ta pomoc jest taka chyba najgorsza. No na obronie wiadomo, obronę mam najlepszą, środkową. Boki obrony też są solidne. No bramkarz to też wiadomo, mamy Bazunu i Harta, więc to, to są zawodnicy. Kurczę, ja na puchar wystawiałem taki skład. Przegraliśmy takim składem? Jakim cudem? Ale dobra, no to okej. W sumie to dobrze, nie będę marudzić, ale nie spodziewałem się, że przegramy. Ale to dobrze, że przegraliśmy, bo przynajmniej jeden puchar mniej. pięć tygodni Walker kontuzja. Dopiero co yy, wyzdrowiał i znowu, znowu kontuzja. No unlucky. A zobaczcie tutaj, że Barnsley yy, spuchło, jeżeli mogę to tak nazwać, bo no przez trzynaście chyba kolejek, jak nie więcej, mieli same zwycięstwa, a teraz powoli te punkty tracą. Także tak naprawdę yy, teraz walczymy chyba tylko z Ipswich. Ym, o kurczę, Ronaldo Frajer, yy, przepraszam, dobra, nie Frajer. Yy, nie będę obrażać tutaj Ronaldo, mimo że go nie lubię jakoś, ten, nie przepadam za nim. Yy, to został zawodnikiem roku, a szkoda, bo szkoda, że i Messi.
Dobra, Aleksander i tutaj zagra sobie Dembele. Szkoda jego Walkera, że kontuzja. Tutaj Harwood Bellis, Dionku. Może szansę dostanie Smith, czemu nie? Czasem trzeba tutaj tych bramkarzom, tym bramkarzom dać szansę. Bramkarz ma najgorzej, jeśli chodzi o właśnie takiego rezerwowego bramkarza, bo tak naprawdę zazwyczaj jest tak, że no wiecie, bramkarza się nie zmieni. Jest to jedna pozycja, więc tak naprawdę no albo grasz, albo nie grasz. No z ławki nie wejdziesz i, i tyle. Co w pucharach może, może zazwyczaj bramkarze grają, czasami w, czasami w Lidze Mistrzów niektóre spotkania jakieś łatwe w lidze, ale generalnie taki bramkarz to ma ciężko się przebić do składu, więc chcę też, chcę też im dać parę szans w lidze, w pucharach. No w pucharach gra Bazunu zazwyczaj. Trzy czwarte spotkania jakoś pewnie. Mm, ale ten Smith też niech dostanie swoją szansę, bo jest trzecim bramkarzem, jest całkiem solidny, więc po prostu dają szansę, bo jest młody. I spotkanie z Peterborough, chyba. Tak mi się wydaje. Jack Harrison żąda transferu. Dobrze, to niech odchodzi, bo jest to zawodnik, który i tak nie gra. Więc niech sobie odejdzie. Widzę, że kontrakty się kończą i widzę, że mamy e, raporty. Mamy Wydrę. Jest to zawodnik o overallu siedemdziesiąt cztery, czyli w miarę wysoko, ale patrząc na to, że my na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent będziemy w Championship, no to myślę, że zawodnik z perspektywą grania w Championship, który jest tak naprawdę rezerwowym, myślę, że on jest takim czwartym pomocnikiem w Burnley, yy, więc myślę, że on by przeszedł mimo wszystko do nas. Yy, mamy tu także Alana Browna, który gra w Preston. Preston to jest zespół z... Ale on nie jest za darmo do wzięcia. No dobra, ale zostawimy sobie go wszystko. Preston to jest zespół, który gra w naszej lidze, albo w ogóle w... To oni na pewno nie grają w Championship, tak mi się wydaje, że nie grają, chociaż nie wiem. Ale też mógł być do wzięcia. I mam jeszcze Silvę, który któremu również nie wygasa kontrakt. Więc tą FIFA coś tutaj skłamała. Więc Silvę sobie usuniemy. Zostawimy sobie Wydrę i Browna. Ale myślę, że taki Wydra byłby spoko transferem. On by mógł do Championship przejść, to nie byłoby nic dziwnego. E, tak, jeszcze trzeba te kontrakty przedłużyć. I zagramy sobie mecz z Peterborough. Mm. Dobra. Finanse. O, mam tego Drummonda właśnie, zapomniałem o nim. On jest jeszcze lepszy niż Smith. Dobra, Toney, no zdecydowanie trzeba przedłużyć kontrakt z nim. Dostanie piętnaście i pół tysiąca. Przyjął, super. Joe Hart tak samo. Dostaniesz tyle. E, coś się zbugowało i się nie przedłużyło. No ale ma siedem miesięcy, ale trudno. Sobie nie przedłużymy. Harwood Bellis. Dobra, dostaniesz trzy i pół tysiąca.
pięć lat. Kozacko. Nasri kończy karierę. No to tym bardziej przyda nam się pomocnik. Adarabioyo oczywiście przedłużamy. No dostaniesz dziesięć koła. cztery lata, fajnie może być. Boyd odchodzi. Fernandinho, kurde! No tego się nie spodziewałem, że Fernandinho nas odejdzie już teraz. Szczerze, będziemy mega słabi w Championship. Trzeba będzie też znaleźć jakiegoś obrońcę. Ja sobie poszukam yy, jakiegoś obrońcy, żeby wziąć go za darmo. Albo nawet kupimy obrońcę, no już wystarczająco dużo weźmiemy za darmo. Pomocnika i napastnika, więc dobra. Kupimy jakiegoś, na pewno trzeba będzie kupić jakiegoś obrońcę. Co tu jest dalej? Dembele. E, no to wiadomo, trzeba przedłużyć z nim kontrakt. No, bez podwyżki, bez podwyżki się zgodził. Doyle pięć koła powinien przyjąć. No pięć sto, dobra. E, no i co? I ci zawodnicy od, od nas odchodzą. Fernandinho, Boyd, Nasri, Macy. Nie, Nasri, no tak, Nasri też. No, nie jest ciekawie mimo wszystko. Czy ktoś jeszcze od nas odchodzi? Otamendi? Nie, Otamendi zostanie. Dalej, kogo my tu mamy jeszcze takiego starego, to może odejść. No, wiadomo, że ten skrzydłowy odejdzie, jak on się nazywa. E, gdzie on był? No wiadomo, ten, który nie gra, bo, bo jest za dobry. E, no ale będziemy mega osłabieni, więc może być ciekawie w Championship. Myślę, że za pierwszym razem się nie uda dostać do Premier League. Niestety. Dobra, lecimy do Peterborough. Um, przydałoby się to wygrać. dwa zero, Toney bez brameczki, szkoda. No ale liczy się zwycięstwo, to jest najważniejsze. Oj, Otamendi coś tam marudzi, tego się nie spodziewałem w sumie po nim. Baker plus jeden, super. Lecimy dalej. Tego Otamendiego trzeba pocieszyć, żeby nie marudził. Szczęśliwy jest, super. Dawaj. Otamendi to jest specjalnym zawodnikiem. Więc nawet nie musisz się to martwić, że nie będziesz grać, bo grać będziesz po prostu i tyle. Meczyk z Barton. Um, zmienimy sobie trochę składzik. Um, tutaj zagra Nasri oczywiście. Tak. I o kurczę, Smith w ogóle grał dwa spotkania pod rząd. No i dobrze. Tu Keita niech zagra. I takim składem sobie wyjdziemy na Barton. Oni też są gdzieś z dołu tabeli, więc powinniśmy to wygrać spokojnie.
I cztery jeden. No i Tony, patrzcie. Ostatnio tak samo się blokował. Strzelił trzy bramki i, i potem zaczął strzelać już regularnie i znowu przestał, więc może tak samo będzie zacznie strzelać może z powrotem. Zobaczmy, ile on ma bramek teraz? trzynaście chyba, nie? Tak, trzynaście bramek, pięć bramek traci do, traci do Norwooda. No może się blokuje, może jeszcze powalczę o, tutaj o, o fotel króla strzelca. Króla strzelca. Ty, patrzcie w ogóle ten. On nie jest, a nie, jest do wzięcia za darmo. No to jest fajnie. Takiego zawodnika jakby kurczę ogarnąć sobie do Championship, to byłby solidny gracz. Zardes, dwadzieścia dziewięć lat, ale w sumie taki zawodnik jest idealny do nas. I Hrgota też, też ciekawy zawodnik, także to są zawodnicy, których, o których pomyślimy. Dobra. Zobaczmy sobie, co tutaj, o, Barnsley widzę tam jest. Ale Barnsley to jest zespół, który już tak naprawdę nie walczy o fotel lidera. Teraz walczymy tylko my z Ipswich, więc wcale się nie muszę ich tak bać. Znaczy, w ogóle się ich nie bałem, ale w sensie wiecie o co chodzi. O Jezus, chcę Gibina wystawić, dobra. Zrobimy to tak. Harold Bellis, tutaj Thousand i na prawej Baker zagra. No i tutaj tą ławkę trzeba trochę zmienić. Tony niech siądzie na ławce, może z ławki wejdzie i strzeli. No i Clark dostanie szansę tam gdzieś na ławce. Teraz mamy meczek z Bolton, potem oczywiście e, Barnsley. No wiadomo, ten meczek z Barnsley przydałoby się wygrać, bo to jest jednak solidny rywal, no, no ale o fotel lidera nie walczą. Już, ale walczyli przez w sumie długi czas. No i Tony, tak jak mówiłem, wszedł z ławki, strzelił bramkę. Przewidziałem to, przewidziałem. Dobra. Lecimy dalej. Trening. Kontuzja. Widzę ktoś, kto tam miał kontuzję. Ten, Baker chyba. E, kogo ja tu mogę dać? E, a w ogóle juniorzy na nie przychodzą. Muszę sobie szkółkę odpalić znowu, bo zapomniałem o tym. Smitha damy w sumie, czemu nie? Palimy sobie juniorów. Tam trzeba będzie Dembele rozweselić. A, w sensie on chce grać, dobra. A w ogóle to nie jest zaległy ten? Wiadomość? Czy to jest zaległa wiadomość? Przecież my graliśmy z Bolton. No właśnie, no dobra. <laughs> Trudno. Eee, ogarniemy sobie tutaj juniorów. Kadra juniorska. Może kogoś zatrudnimy? Jest ktoś taki? Nie, dobra. Chciałem kogoś pięć pięć znaleźć. Wyślemy go do Anglii i może spróbujemy nawet do Polski. Czemu nie? Fajnie mieć takiego juniora, Polaka.
Mm, na dziewięć miesięcy oczywiście. Może tam znajdą kogoś fajnego, oby... Teraz mamy meczek z Barnsley. I potem znowu z Bolton. Na wyjeździe, więc w sumie będzie dosyć ciężki mecz. Nie ty, Harrison. W sumie jeszcze mam nadzieję, że on nie zagrał ani razu. Pilnowałem, żeby to się właśnie nie stało, żeby nie grał, ale nie wiem, nie wiem, czy się udało dopilnować. Dobra, zrobimy to tak. Fernandinho zagra na pomocy. I tak to będzie wyglądać. Keita. Strasznie zmęczeni są. Dobra, Nasri, możesz sobie wejść na ławkę. Zamiast Clarka, Otamendi zejdziesz i wejdzie Wheeler. Takim składem sobie zagramy z Barnsley. I jeden zero. Kurczę, szkoda, bo straciliśmy punkt. Trochę słabo. Liczyłem, że chociaż tutaj remis będzie, no ale nie udało się, trudno. Tak jak mówiłem, Barnsley to solidny klub. Dajmy Emirates F A Cup. No to mam nadzieję, że to przegramy z Bolton. Chociaż Bolton jakiś mega mocny nie jest. Także rezerwy składu wystawimy, wiadomo. Macy znowu chce zagrać. Może damy mu szansę wyjątkowo. A może nie. Nie wiem. Dobra. Um, tego Walkera nam brakuje trochę. Macy, zagrasz sobie na defensywnej pomocy. Po czemu nie? Może ci wyjdzie. Tutaj Bazunu oczywiście. A co się stało z naszymi bramkarzami? Mamy dwóch bramkarzy, co się z nimi stało? To się jeszcze dwóch. A, bo okienko jest, zostali wypożyczeni. Dobra, wszystko jasne. Nieważne. Rozumiem. Um, Okej. Bolton. I po tym meczyku sobie ogarniam tych zawodników za darmo. trzy jeden. Samuel, Dembele, Lindsay, dobra, super.
Także mamy, mamy, kurde, w ogóle przecież, czemu ja się cieszę? Przecież ja ten mecz, zapomniałem, że to jest puchar. Ten zawodnicy odeszli w ogóle, zapomniałem, że to jest puchar, a ja się cieszę, że wygrałem. Właśnie źle, bo powinniśmy przegrać ten mecz, żeby odeszło nam parę spotkań. Żeby lepiej z kondycją było, a ja się cieszę, że wygraliśmy w sumie, bez sensu. Kurczę, co on ma, co on mu szkolić, bo miał wszystko, wszystko miał mega dobrze wyszkolone. A overall ma niski, więc nie wiem, co w takim przypadku robić. Tutaj damy Bakera jeszcze. Nie chcę się tam już szukać, weźmiemy to. No i Bazunu może. O, tutaj łapanie poćwiczymy. Dobra. W sumie coś nie stało takiego. Um, ogarnijmy sobie teraz um, tych zawodników, których mamy na liście życzeń. I w ogóle zobaczę, jak wygląda nasz skład tutaj z tej perspektywy. E, mamy Harta, który nam nie odejdzie. Dobra, zapomniałem. Mamy tak, Bazunu. Hmm. Bramkarzy mamy. Lewych obrońców mamy. Dwóch. Jeśli chodzi o środkowych obrońców, to mamy czterech, z tym, że Fernandinho kończy karierę. Więc zostaje nam trzech obrońców, czyli będzie trzeba jakiegoś kupić w następnym okienku. Mamy Dionku i Bakera, to są zawodnicy solidni, którzy zostaną u nas pewnie na lata, taką mam nadzieję. Aleksander, kontuzja trzy miesiące, lipa. Yy, no, mam nadzieję, że mogę go zwolnić? Nie mogę, bo już pozwoliłem kilku. Dobra, i teraz tak, środkowa pomoc. Crooks, yy, niech on od nas odejdzie. Jest dwudziestosześciolatkiem, znajdziemy kogoś lepszego na tę pozycję. Mamy tak, yy, Doyle'a, Nasriego, który też od nas odejdzie, Lindsaya, Walkera, no na pewno tą pomoc trzeba będzie wzmocnić. Skrzydła mamy mocne, Wheeler oby od nas odszedł, bo w sumie tylko tutaj zaśmieca, mówiąc brzydko. Mm, więc, dobra, zobaczmy. Jeśli chodzi o transfery, jak to wygląda. Na pewno kupimy jednego mm, Dozela. Tak, go kupimy. sześćdziesiąt osiem overalla. On się wyszkoli. Chociaż kurde, teraz tak myślę nad tym yy, Woodburnem. Wiecie co? Dobra, zróbmy tak. Kupimy Woodburna. Niech oni odrzucą, chyba że przyjmą. Dobra, elo, sorki, że zmarnowałem czas, masz rację. Wyjątkowo masz rację. Yy, I kupimy sobie... Dobra, tych usuniemy na tym, jakie overale mają.
Usunę sobie ich i tak. Kupimy tego Woodburna, bo... Bo w sumie czemu nie? Czemu nie, skoro on w Liverpoolze i tak nie gra? Nie jest jakimś mega talentem jak na Liverpool, więc czemu by nie przejść do zespołu, który zaraz będzie grać w Championship? Myślę, że mógłby przejść. Ale spotkanie, kurde, Vincent Kompany z Kloppem. No niezłe spotkanie. Dobra, zaoferuję kwotę za piłkarza. Zaoferujemy za niego początkowo trzy przecinek siedem miliona. Może się zgodzi i zgodził się, super, także tutaj udało się. No i teraz trzeba jakoś e, zniżyć mu pensję. Ale wiadomo, jak to zrobimy, bo po prostu damy mu duży, duży, e, duży bonus, który i tak nie będzie widoczny jakby nigdzie. No a płace będą się zgadzać, a kasy mamy dużo. A wiecie, jak damy mu normalną płacę, a większy bonus, to będzie to ładnie wyglądać po prostu w naszym raporcie tam tym składu. cztery lata w sumie mogą dać pięć, ale trudno. No i co? Ile on chce? Dobra, te bramki mu zostawimy. I tak, zrobimy mu tak. Eee, piętnaście tysięcy. To będzie duża pensja jak na ten zespół, ale nie będzie jakoś mega duża. I tutaj mu damy po prostu osiemset tysięcy. Pewnie to będzie za dużo, ale i tak się zgodzi. Dobra, super. piętnaście koła. E, takie zarobki w miarę jak na ten zespół. I teraz ogarnijmy sobie tych jeszcze usunę. Mm, mam jeszcze tutaj takich zawodników. Ten jest w sumie słaby. Pigot. Dobra. E, który wygląda lepiej? No na pewno Horgota jest młodszy i ma gorsze <laughs> nazwisko. Ale dobra. E, jeśli chodzi o tempo, no to Zardes jest dużo lepszy. E, no i jest wysoki, więc wysoki, szybkie tempo. Jest potężny, osiemdziesiąt sześć, sto osiemdziesiąt sześć centymetrów, osiemdziesiąt pięć kilo. Wytrzymałość ma wysoką. On ma niską. Nie wiem, mam wrażenie, że wszystko tutaj, zobacz jeszcze strzały. Dribbling. Dobra, ma odrobinę lepszy, to jest mała różnica. Siła strzału siedem siedem, dalekie strzały sześćdziesiąt dwa. siedem siedem, sześć dwa, siedem jeden. No dobra, te strzały ma też lepsze, ale wydaje mi się, że Zardes będzie tutaj lepszym wyborem, bo nawet będzie realistyczniejszy. Po prostu taki zawodnik z, z M L S, wiecie, anglojęzyczny, także do Anglii jak najbardziej może przyjść. Zaproponujemy mu podpisanie kontraktu.
Mam nadzieję, że tutaj zgodzi się na rotacyjne. Chociaż wątpię. No właśnie, ważne, będzie trzeba często mu dawać szansę, ale dobra. To nie jest jakiś duży kłopot. Może być dwa lata. Może być dwa lata. Albo wiecie co, lepiej dać trzy. Po prostu, mimo że jest stary, to lepiej dać trzy niż dwa. Akceptuj. No i to już będzie solidny zmiennik, nie? siedemdziesiąt dwa overall to już będzie naprawdę, naprawdę solidny zmiennik. osiem tysięcy dostanie nawet podwyżkę. sto tysięcy, albo damy mu dwieście tysięcy premii, bonusu. No i super, zgodził się. No i podpiszmy jeszcze jakiegoś pomocnika. Mm, mamy do wyboru tak, tego sobie już usunę. I mamy do wyboru, Brown jest do kupienia, mamy do wyboru e, tego ziomeczka i mamy do wyboru tego. Jeśli chodzi o pensję, to w sumie no tutaj ten ma lepszą. Jeśli chodzi ogółem overall, to też ten Chińczyk ma lepszą. Też byśmy kupili kolejnego zawodnika z M L S-u. To fajnie by się tak zgrało. Mm, ale czy pytanie, czy on nie jest za dobry na nasz zespół? Czy taki zawodnik w rzeczywistości przyszedłby do Championship? Wydaje mi się, że nie. Mimo wszystko, że nie, bo jeżeli zawodnik wyróżnia się w M L S, jest młody, jest, ja jest z Korei Południowej, e, czyli jest to Azja, a jak wiecie, no zespoły teraz e, jednak e, szukają widzów w Azji, żeby tam zyski podnosić. E, tak jak teraz na przykład jest, wiecie, Super Puchar Hiszpanii rozgrywany gdzieś tam chyba w Arabii, w Katarze, w czymś takim. Wszystko po to, żeby mieć większe zyski, więc myślę, że takiego zawodnika z Korei Południowej, dwadzieścia cztery lata, siedem pięć, no biłyby się lepsze zespoły mimo wszystko, więc no chciałbym mieć tego, tego Koreańczyka w zespole, ale no wydaje mi się, że to byłoby dość po prostu, byłoby to mniej realistyczne niż zakup takiego, takiego wydry, po prostu już dwudziestoośmioletniego zawodnika. Kupimy sobie go, znaczy kupimy, zaproponujemy mu podpisanie kontraktu. E, mamy jeszcze tego tam Howena, czy on tam się nazywa, może pomyślimy o nim w następnym okienku. Ale taki zawodnik się przyda. Matej Wydra. E, myślę, że to też jest fajny transfer. cztery lata. Może się zgodzi? Nie zgodzi się, ale trzy lata się zgodzi jak najbardziej, więc jest git. Tutaj oczywiście klauzulę odrzucamy i zmniejszymy mu odrobinę pensję. szesnaście tysięcy. Podwyższymy mu za to e, premię za podpis. No i Mamy kolejnego podpisanego zawodnika. W tym okienku kupiliśmy, e, kupiliśmy tak, Woodburna, środkowy pomocnik, młody, e, trochę bardziej doświadczony Wydra, no i napastnik, zmiennik Zardes. Także myślę, że ci trzej zawodnicy wzmocnią nasz skład do Championship, chociaż może nie tyle co wzmocnią, ale po prostu y, wypełnią luki po Nasrim i, i ogółem po tych zawodnikach, których sprzedaliśmy. Trzeba będzie pomyśleć jeszcze w następnym okienku o środkowym obrońcy. O środkowym, no tak, o środkowym obrońcy. Także tą pozycję jeszcze trzeba będzie wzmocnić, środkowego obrońcę. Yy, no i super, Macy tutaj aż tam pracuje nad sobą. Tutaj nic ważnego, kontuzja na treningu. Aleksander chyba? Tak, Aleksander. Yy... No i co? To chyba tyle w tym odcinku. Kupiliśmy trzech zawodników. Jeden już do nas przyszedł, dwóch przyjdzie do nas po okienku, znaczy po sezonie. Myślę, że tutaj e, odcinek był w sumie dosyć, dosyć taki, wiecie, no dużo się działo, bo jednak ci zawodnicy e, kupieni wzmocnią nasz skład. Więc co? Kończę odcinek. O, mamy ofertę jeszcze za Harrisona, sprzedam go. Kończę odcinek. Jeżeli wam się podobał, stawcie łapkę w górę. Mm, pamiętajcie o subskrypcjach, oczywiście z dzwoneczkiem. No i nie przedłużam, żegnam się z wami, siema.